Dlaczego warto umieć w zmianę zawodową? Takie pytanie zadałam niedawno na warsztacie, który prowadziłam dla członków klubu Toastmasters Leaders oraz pracowników PZU. Rynek pracy zmienia się tak szybko, jak jeszcze chyba nigdy się nie zmieniał. Niektóre zawody znikają, inne całkowicie zmieniają swój charakter, a jeszcze inne dopiero się tworzą. Jak odnaleźć się w tym dynamicznym, pędzącym rynku pracy, który jest pełen nowych możliwości? Eksperci twierdzą, że osoby, które wchodzą teraz na rynek pracy, będą zmieniały swoją ścieżkę kariery, swój zawód nawet 3-4 razy w życiu. Czasy, kiedy pracowało się w jednym zawodzie, a czasami nawet w jednej firmie od studiów do emerytury, przechodzą już powoli do historii. Dziś potrzebujemy elastyczności. Potrzebujemy umieć się dostosować. Potrzebujemy wymyślić siebie na nowo w sytuacji, kiedy nasza rola przestaje być potrzebna. Potrzebujemy wybrać z szerokiego wachlarza różnych opcji, które pojawiają się na rynku pracy, bo etat to tylko jedna z wielu możliwości. Ale żeby to zrobić, potrzebujemy dobrze poznać siebie, swoje potrzeby, talenty, wartości. Bo tylko wtedy jesteśmy w stanie zaprojektować swoją ścieżkę kariery w taki sposób, żeby była ona naprawdę nasza. Jeśli ten temat Cię porusza, albo jeśli jesteś właśnie teraz na takim etapie, że rozważasz jakąś zmianę zawodową, poszukujesz swojej drogi, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Pod koniec listopada planuję zorganizować warsztaty dla kameralnej grupy właśnie na temat projektowania swojej zmiany zawodowej. Jeśli chcesz zarezerwować miejsce dla siebie albo po prostu dowiedzieć się więcej, odezwij się. Do zobaczenia.